Drodzy bracia i siostry, w pierwszej konferencji powiedzieliśmy sobie o miłości Boga i odpowiedzi Maryi na Boże wezwanie. Kontynuując moje rozważania na temat Adwentu, pragnę zatrzymać się, kontynuując moje pierwsze rozważanie i jego końcówkę na temat miłości człowieka do człowieka. Miłości niełatwej, trudnej i wymagającej. Bo kiedy przychodzi miłość dwojga osób, to przychodzi rzeczywistość zachwycenia się sobą. Takiego zwyczajnego, a z drugiej strony zachwycającego. Ale po momencie zachwytu przychodzi rzeczywistość rozkochania się sobie. Bo uważam, że takie etapy miłości ludzkiej każdy z nas przeżył. Przychodzi też rzeczywistość rozmowy i dialogu, odkrywania się przed sobą, mówienia o sobie, o swoich przeżyciach i doświadczeniach i bycia akceptowanym przez mojego chłopca, przez moją dziewczynę, mojego mężczyznę, moją kobietę, wspólnego spędzania czasu i tych chwil, które tworzą atmosferę miłości, wspólnych rozmów, wspólnych spacerów, wspólnego zbliżania się do siebie i rozmawiania nie tylko o chwilach, które nas zachwycają, ale w szczerości serca mówienia także o tym, co we mnie często niedoskonałe. I to nie jest łatwy temat do rozmowy z tym, kogo kocham, bo jakże trudno nam przyznać się do naszych ludzkich wad. Ale przecież w perspektywie miłości ma nas prowadzić szczerość i otwartość. Ja nie chcę kłamać osoby, którą kocham, którą szanuję. Więc chcąc wobec niej być czysty, chcąc wobec niej być szczery, mówię o mojej rodzinie, o moich rodzicach, mówię o sobie samym. I w perspektywie miłości chcę być odczytany takim, jakim jestem. Nie zakładać maskę fałszywego człowieka, gdzie ona później może być odkryta i ktoś może być przeze mnie bardzo poraniony. Ale człowieka, który w szczerości mówi, jaki naprawdę jest.
Bo miłość sprawia, że w perspektywie przysięgi małżeńskiej pragniemy formować i kształtować siebie. Ścierać się będą nasze charaktery i temperamenty. Ścierać się będą nasze poglądy życiowe. Każdy z nas wywodzi się z innego domu, z innej rodziny, ma innych rodziców. Każdy z nas często w perspektywie przysięgi małżeńskiej miłości ma świadomość tego, że nie moje i twoje, ale nasze. Nie ty i ja, ale my. Nie cudze, ale wspólne. I zobaczcie, tak jak zasiadamy do wspólnego stołu i jak mówiłem o chlebie, który gromadzi nas perspektywnie śniadania, obiadu, kolacji, wyrażając rzeczywistość swojego dnia, który przeżyliśmy, przychodząc z pracy, dzieląc się wobec mojej żony, mojego męża, tym może, że w pracy pokłóciłem się z kolegą, koleżanką, że ktoś w jakiś sposób obarczył mnie plotką, pomówieniem i bardzo mnie to boli, bo w jakiś sposób mój wizerunek doznał uszczerbku, że może mój szef rugnął mnie, bo miał zły dzień. Do kogo pójdę? Wobec kogo się wyżalę? Czy wobec pierwszego lepszego człowieka napotkanego na ulicy? Nie. On może mi powiedzieć, a co mnie to obchodzi? Daj mi święty spokój. Mam wiele swoich spraw. Nie chcę znać twoich spraw, bo one są ponad ludzkie brzemię, które mogę udźwignąć. Ale idę do domu, do ostoi mojego człowieczeństwa. Domu, któremu nie na imię budynek, dom, mieszkanie, ale domu, któremu na imię rodzina. Moja żona, mój mąż. Do tego domu wchodzisz ty, jako małżonek, żona i dzielisz się swoimi przeżyciami. Do tego domu wejdą twoje dzieci, owoc miłości małżeńskiej, które wróciły ze szkoły. Jednym razem dostając bardzo dobrą ocenę z tego czy innego przedmiotu, tego czy innego sprawdzianu. Innym razem przychodzą z niepowodzeniem, bo pomimo tego, że może się uczyły, dostały ocenę niedostateczną. Czy przejdziesz obok takiego cierpienia dziecka czy swojego współmałżonka obojętnie? Nie.
Dlaczego nie? Po ludzku powiesz, bo kocham, bo On jest dla mnie ważny. To przecież z Nim przeżywam codzienność mojego życia. To razem z Nim się budzę, razem z Nim zasypiam. To razem z dziećmi odrabiam lekcje, dla nich sprzątam, gotuję, prasuję, dla nich jako małżonka, mąż się spalam. Po to, aby w wymiarze materialnym miały ubranie, miały ciepło, kiedy rąbę drewno do kotłowni, ale w perspektywie miłości pochylam się nad żoną, mężem. Po ludzku chcę się przytulić, żeby czuć ciepło tej osoby, którą kocham, a z drugiej strony wypowiedzieć to, co kłębi się w perspektywie mojego serca i intelektu. Tego, co tak bardzo mnie boli, z czym idę do domu jako miejsca atmosfery ładowania moich akumulatorów fizycznych, żeby zregenerować moje siły, psychicznych, aby odpocząć, ale także duchowych, kiedy wieczorem klęknę do modlitwy i zawierzę cały dzień mojego życia Panu Bogu. Te chwile dobre, ale także i te chwile trudne i bolesne. Z jednej strony można powiedzieć Boże Narodzenie i radość, kiedy czuję się może jak pod żłóbkiem, kiedy Chrystus się rodzi, i jako pasterz mojego codziennego życia idę, aby pokłonić się nowonarodzonemu Jezusowi. A z drugiej strony, kiedy czuję się jak Matka Boża na Kalwarii, kiedy zrozumie proroctwo Symeona, a twoje serce miecz przeniknie. I często w takich sytuacjach jesteś tym, który poprzez słowo leczy. Tym, który może niejednokrotnie w takich sytuacjach trudnych nie wie, jak odpowiedzieć i pojawia się niezręczne milczenie. Jak zareagować? Wtedy niejednokrotnie przytulenie, słowo kocham Cię, jestem razem z Tobą, wspólnie sobie poradzimy, wspólnie przez to przejdziemy, bo kiedy zostaniesz zwolniony z pracy i musisz jako współmałżonek utrzymać całą rodzinę z jednej pensji, kiedy może jako małżonkowie z mniejszym lub większym stażem życia dziś w perspektywie XXI wieku dowiecie się, że któreś z was otrzymuje diagnozę, że jest chore na chorobę nowotworową i potrzebna jest chemia, potrzebna jest terapia, leczenie. W wielu sytuacjach takiego życia rozpoczyna się dopiero szkoła miłości, która prowadzi przez cierpienie. Szkoła miłości, której każdy z nas po ludzku się boi, chociaż przecież wiele o niej słyszy i czyta na kartach Ewangelii.
Szkoła cierpienia, która dopiero sprawia i człowiek odczytuje, czym naprawdę jest miłość. Nie tylko w perspektywie sielanki, codzienności, mniejszych problemów, które każdy z nas jest w stanie rozwiązać, ale sytuacji także, w których człowiek niejednokrotnie pyta się o światło Ducha Świętego, bo ma problemy, których nie jest w stanie rozwiązać. Kiedy jest w tunelu ciemności i ludzki intelekt nie jest w stanie ogarnąć tego wszystkiego, co przeżywasz i doświadczasz. Kiedy jesteś rozdarty, bo kochasz, a nagle choroba nowotworowa. Bo kochasz i nagle diagnoza, ile twoja żona czy mąż będzie żyć. Bo kochasz i dopiero rozumiesz, jak cenny jest czas, który jest ci dany na tą miłość. Z jednej strony ziemską, taką zwykłą, prozaiczną, namacalną, a z drugiej strony tak niewyobrażalnie piękną, tak boską. Dlatego też zobacz, że w perspektywie miłości i rodziny ta twoja układanka życia, która z jednej strony jest rzeczywistością rozsypanych puzli, składa się w piękny plan zbawienia, który dokonuje się na twoich oczach. Odczytujesz go w perspektywie miłości osoby, którą pokochałeś, osobę, którą postawił na twojej drodze Bóg. I to nie jest kwestia przypadku, że poznałeś tą, a nie inną kobietę, że poznałeś tego, a nie innego mężczyznę. To Bóg postawił wśród tylu tysięcy, milionów ludzi właśnie tą kobietę przed tobą jako żonę, jako męża. To właśnie takie dzieci, jako owoc miłości małżeńskiej, daje ci Bóg, z którymi tworzysz atmosferę rodziny. Nie tylko adresu zamieszkania, nie tylko imienia i nazwiska, ale relacji. Relacji, na które masz wpływ jako rodzic, jako małżonek, jako dziadek, jako babcia w perspektywie rodziny wielopokoleniowej. W wielu sytuacjach życiowych te piękne chwile sprawiają, że z jaką estymą i sentymentem wracasz Do sytuacji, które wspólnie przeżyliście jako małżonkowie. Do sytuacji, które wspólnie przeżyliście jako rodzice, które cementują wasze małżeństwo, które przez rzeczywistość cierpienia, bólu czy też choroby nowotworowej, którą przejdzie twoja żona czy mąż, jeszcze bardziej staje się dla ciebie ona piękna. Jeszcze bardziej twój małżonek, twoja żona staje się dla ciebie darem. Darem od Boga, kiedy otrzyma nowe życie poprzez rzeczywistość daru zdrowia i wyleczenia, kiedy jest dla ciebie tą rzeczywistością podarunku Boga, abyś z jednej strony wiedział, że coś, co otrzymujesz, nie jest ci dane bezgranicznie, ale na jakiś czas, tu na tym ziemskim łespadole. A z drugiej strony, abyś umiał docenić to, bo często my w perspektywie małżeństwa czy życia zakonnego, złożonych ślubów, kiedy człowiek przeżywa w zakonie, w klasztorze 10, 20, 30 lat, to człowiek z wieloma sytuacjami się obywa. Człowiek często ze ślubami zakonnymi, z kapłaństwem się obywa. Często sprawuje te same czynności liturgiczne. Kolejna msza święta, kolejna spowiedź. I w perspektywie małżeństwa możesz powiedzieć, to znowu kolejny rok życia małżeńskiego, 15, 20, 30, 50. Przecież większość z nich jest taka sama. To samo wstanie, te same obowiązki, ten sam dzień. A z drugiej strony, kiedy często rozpada się życie człowieka jak dom z kart, kiedy przychodzi choroba i przychodzi zderzenie się i przeklasyfikowanie swoich z jednej strony ideałów, a z drugiej strony swoich wartości życiowych, to rzeczywistość materialna schodzi na bok. Kiedy dowiadujesz się, że twoja żona ma raka piersi, czy też twój mąż ma raka jelita grubego, kiedy wyzdrowieje, dom się nie liczy, bo powiesz, to życie materialne. Samochód się nie liczy, to rzeczy zdobyczne. Życie się liczy. Relacja z drugim człowiekiem się liczy. I pojawia się rzeczywistość wiary, tej jednej z trzech cnót teologicznych. Wiara, nadzieja i miłość.
I w tej perspektywie wiary potrzebna jest też pokorna, bo wiara nadaje sens mojemu małżeństwu. Przez wiarę modlę się o potrzebne łaski dla mojego małżeństwa. Nadzieja sprawia, że pomimo trudności i przeciwności losowych wierzę, że jutro będzie lepiej. Bóg prowadzi mnie przez cierpienie do lepszych rzeczy. A miłość sprawia, że kocham Boga, ale także kocham drugiego człowieka. I to piękno miłości małżeńskiej sprawia, że, tak jak mówię, życie układanka z puzli, kiedy umiesz ją konkretnie ułożyć, to widzisz, że nic nie jest przypadkiem, ale wszystko ma sens. Wszystko jest po coś. I kiedy ułożysz tą układankę, to wiesz, że w tym planie twojego ziemskiego życia nie są tylko twoje ludzkie relacje, ale w tym wszystkim palcem, który prowadzi, jest Bóg. To On pisze księgę mojego i twojego życia. Pytam więc dziś Ciebie, jak w codzienności Twojego życia umiesz odczytać swoje relacje z drugim człowiekiem? Bo w perspektywie relacji, miłości, słowa, pokrzepienia, obecności, miłość nigdy nie sprawi, że pozostaniesz sam. Miłość nie sprawi, że będziesz widział odchodzące plecy małżonka czy małżonki, kiedy znużona miłością życia Twojego powie: mam Cię dość, nie chcę z Tobą żyć, jest mi z Tobą nie po drodze. Nasze wspólne problemy są ponad ludzkie siły, są dla mnie nie do uniesienia. Miłość nie sprowadzi człowieka do rozgoryczenia miłością, ale do rozkochania się w niej. Rozgoryczenie, jeśli kochasz szczerze, prawdziwie, jesteś oddany osobie, którą kochasz, rozmiłuje ciebie. I pomimo, że niejednokrotnie w życiu małżeńskim, drodzy bracia i siostry, po waszych policzkach płynęły łzy, to znalazł się mąż, znalazła się żona, która przytuliła się, która powiedziała kocham cię i twoje łzy otarła. Jakże wtedy tego pokrzepienia, wsparcia, miłości człowiek w trudnych chwilach życia potrzebuje. Jakże wtedy cementuje się miłość małżeńska właśnie w takich sytuacjach, kiedy sam na sam, w bólu, w cierpieniu, wobec żony, wobec męża, wpatrując się w jego oczy, będąc w jego objęciach, dotykając może jego czoła, mówiąc kocham Cię i dziękuję Bogu za to, że jesteś. Jest ona jako żona, jesteś Ty jako mąż, tak jej bliski, tak jej oddany. I może potrzeba nam wtedy powiedzieć swojemu mężowi, swojej żonie te słowa, które dziś w perspektywie XXI wieku człowiek tak bardzo boi się powiedzieć. Kocham Cię przy dzieciach. Dziękuję Ci, że jesteś. Dobrze, że Cię mam. W ilu rodzinach, drodzy bracia i siostry, te słowa tak codziennie pojawiają się w naszym małżeństwie. Często wstydzimy się ich powiedzieć przed dziećmi, bo co sobie o nas pomyślą? Ale przecież to wy, drodzy rodzice, jak powiedziałem wcześniej, jesteście pierwszą szkołą miłości dla swoich dzieci. Od kogo, jeśli nie od was, tej miłości mają się uczyć? Więc zapraszam was do zwykłych, prostych gestów. Skoro umieliście je czynić jako ci, którzy rozmiłowali się w siebie w okresie koleżeństwa, przyjaźni, narzeczeństwa, początku małżeństwa, to może trzeba je pielęgnować i dziś. Jak wielu z was często w rozmowach z duszpasterzami potrafi powiedzieć, że kiedyś to mąż, żona umieli mówić, że mnie kochają, a dziś tak bardzo mi tego słowa brakuje. W perspektywie duszpasterskiej posługi słyszę to niejednokrotnie. Więc zapraszam was jako duszpasterz, abyście umieli pielęgnować uczucia, abyście umieli je w sobie rozwijać. Nie starać się tylko w perspektywie narzeczeństwa, ale starać się ciągle do końca swoich dni, aby ciągle się sobą zachwycać, ciągle siebie odkrywać, ciągle sobą się ubogacać, ciągle sobie imponować, Ciągle wobec siebie być tymi, którzy są nieodgadnieni. A z drugiej strony, tak jak mówimy, proszę, dziękuję, przepraszam, tak umieć sobie powiedzieć, kocham Cię. I za każdym razem, pomimo że usłyszysz to słowo setny raz, tysięczny, dziesięciotysięczny, to czyż jako małżonkowi, jako żonie nie robi ci się ciepło na sercu? Czyż nie potrzebujesz tego słowa, które będzie nie tylko wewnętrznie wyrażać miłość poprzez wzajemną pracę w wymiarze wspólnoty rodziny i małżonków, ale w perspektywie uzewnętrzniania się tych uczuć, które są w głębi Twojego serca. Jak często to słowo kocham Cię pojawia się w Twojej rodzinie? Odpowiedz sobie na to pytanie dziś, drogi małżonku, mężu i żono. Oby każdego dnia, oby jak najczęściej. Jeśli nie pojawia się, bo zapomniałeś, to przypomnij je sobie na nowo. Odkryj je i nie wstydź się go.